Musimy się wrócić teraz, bo widzę, co te meduzy robią. Co te meduzy robią? I tam jest... God fucking damn it! God fucking damn it, Sylwio, czemu? Czemu mi to mówisz? Czemu mi uświadamiasz? Fucking hell. <laughs> Najpierw musiałbym umieć skakać. No, poproszę o meduskę. Czy to jest w ogóle wykonalne? <laughs> Ja wiem, <laughs> że będziesz. Ale okej, wybaczam ci. Wiem, że to są twoje po prostu intrusive thoughts.